Ma żadnej takiej opcji w ogóle.
Bo, bo...
Ja wczoraj wróciłam z obozu sportowego, więc ja codziennie treningi mam.
No i to nas właśnie przekonało, bo wiele akurat z zarządem mieliśmy spotkań i rozmów i były raz takie, raz takie, raz takie emocje, ale jakby jestem bardzo dumny, że się wstrzymaliśmy w, z ogłoszeniem.
Ja też się cieszę, bo ta walka to było coś, na czym po prostu mogę się skupić strasznie i to bardzo mi dużo pomogło.
Tak, no i nam też właśnie zobaczyło, że to ci pomaga i że się zaangażowałaś i dzięki temu też ci na ostatnią chwilę znaleźliśmy rywalkę, bo tak naprawdę to mieliśmy cię zdjąć z walk, ale
Tak, róbmy kurwa zaćpunki.
Ważne, że jest.
Widzicie, i, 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 i to są takie kurwa czasy, to jest taka szopka pierdolona.
przez to, przez to, że,
Czuję się dosłownie, jakbym wszedł na święta, kurwa, do kościoła i widział pierdoloną szopkę. To jest cyrk na kółkach. Robimy z dziewczyny, która, uwaga, uwaga, alkoholiczka, ćpunka. Do tego laska, która sprzedaje swoją pizdę w internecie, pisząc, kurwa, bezczelnie, ktoś ma jej pięćset złotych wysyłać za to, że ostre zdjęcia wysłała. Jest roszczeniowa jak skurwysyn. Robimy bohaterkę, bo przez tydzień nie pije. Kurwa, naprawdę, to jest, to jest niesamowite. To jest, to jest straszne. Do tego mamy do czynienia z oszustką, która scam reklamowała. I z takiej osoby robimy bohaterkę, bo ona się zmienia. Rozumiecie? To tak jakby by w tym momencie ktoś poszedł siedzieć do więzienia za kradzież. Bo to jest analogiczne troszeczkę. To jest troszeczkę analogiczne. Z premedytacją kogoś oszukał. Wychodzi z, z więzienia, wszyscy strażnicy wychodzą, biją brawo, mówią: zmieniłeś się! W więzieniu nic nie ukradłeś. Super! Niech tak zostanie. Podają sobie rękę i idą dalej. No to jest, to jest, to jest absurd tego świata, naprawdę. To, co się aktualnie dzieje, to jest absurd.
że właśnie pokazałaś, że
Absurd!